A mnie już kiedyś znalazła policja, tak, tak. Chodziłem po ulicach, szukałem nowej ze szkoły drogi tak długo, aż mnie rozbolały nogi i wtedy coś mi się pokręciło i niestety się zgubiłem. Nie wiedziałem, w którą mam iść stronę. Gdzie ulica jest z moim domem? Strach mnie ogarnął i trwoga taka, że stanąłem jak słup soli i zacząłem płakać.
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
A, dzień dobry, chłopcze.
Dobry, dobry.
Co to znaczy? Co ci się stało? Chłopcze, czemu płaczesz?
No bo ja... Rację.
Bąbel, no dobrze, pokaż mi legitymację.
Nie rozumiem.
Legitymację, no, dokument, który w kłopotach może pomóc. Na niej jest adres twojego domu.
Skąd?